Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Pet Simulator X i dzisiaj mam dla was naprawdę szaloną wieść, ponieważ chodzi o peciszka banana. Dosłownie, wiecie, że w grze istnieje taki pet jak banana. Oczywiście on jest i w Dark Matter, i w Golden, i generalnie jest to zwykły pecik, znaczy zwykły, no on jest ekskluzywny, ale wiecie, jakby jest taki zwykły, ani to Huge, ani Titanic, ale ostatnio na stronce, a dokładniej na Twitterze jednego z twórców oczywiście Pet Simulator, słuchajcie, mogliśmy zobaczyć aż trzy fotki związane z bananem. I to albo Titanic bananem, albo Huge bananem, bo na pewno będzie to jakiś kodzik, jeżeli już w końcu wyjdzie oczywiście. Teraz właśnie te fotki widzicie, te screeny, bo robiłem temu oczywiście i to naprawdę wygląda ciekawie. Taki ogromny banan, jak sami widzicie, i ten banan no najpewniej będzie wtedy Titanikiem albo Huge'em, no bo raczej to nie będzie zwykły banan, którego możemy dalej chyba z tego co wiem zdobyć i najczęściej ludzie zdobywają go, słuchajcie, nawet wam pokażę, czekajcie, przejdziemy się. Najlepiej jest podobno zdobyć, oczywiście ja tutaj sobie pozdobywam Cupcake Unicorny, ale najlepiej jest zdobywać tego banana, wiecie, on się może pojawić totalnie randomowo, jest to ekskluzyw, który naprawdę jest wart setki bilionów gemów i to teraz, wiecie, jak o tym nie wiedzieliście, to ja wcale nie żartuję, to kosztuje kilkaset bilionów gemów. Koło tutaj Dominus Astra możemy prawdopodobnie zdobyć najprościej takiego właśnie banana. Jeżeli bym go właśnie teraz dostał na odcinku, na którym mówię o Titanic lub Huge Banana, no to bym chyba oszalał, nie? W sensie naprawdę, to by było szalone. No ale z tego co widzimy, nie mam za bardzo szczęścia. Mógłbym zostawić na noc w sumie i zobaczyć, co się stanie, ale czy ja w ogóle bym go dostał, bo on jest jako exclusive, no to secrety chyba mi haczuje, nie? Bo ja mam tutaj usunięte, słuchajcie, tylko na Mythicale, secret pety i no i tyle w sumie. Exclusive, no okej, no to raczej bym dostał. No to słuchajcie, jeżeli chodzi o tego banana, to wracając, mamy fotki, które dosłownie świadczą o tym, jakby miał być kodzik razem z takim pluszakiem bananem. Dajcie znać w ogóle łapą w górę, czy chcielibyście takiego banana, nie wiem, to jest dla mnie to jest mega dziwne. Być może by to, wiecie, jakoś przeszło, być może by to mogło jakby się dostać do gierki. No wiecie, raczej takie fotki no, nie są z przypadku. Tym bardziej, że jedna fotka jest z Blobfishem i tamten banan jest pod spodem i do tego jeszcze dodaję wam takie info, że za niedługo najpewniej pojawi się na stronce do kupienia albo Titanic, albo Huge. Raczej Titanic Capybara, która była zapowiadana już w lutym i słuchajcie, no właśnie mamy fotkę z tą Capibarą, no i będzie ona jako pluszak na 100%, bo jak widzicie było 15 godzin temu był pościg i 8 godzin temu właśnie zostało napisane, żeby sobie zasubskrybować, żeby mieć info, kiedy ten pluszak wyjdzie, co nie? Znaczy dostaliśmy takiego linka na stronę Big Gamesu. Także no, kroi się coś grubego, a jeżeli chodzi o banana, to naprawdę jestem w szoku, że w ogóle <laughs> coś takiego może się pojawić. Naprawdę, wiecie, to naprawdę może się pojawić, więc jak się to pojawi, to będzie totalnie grubo. No wyobraźcie sobie takiego huge banana albo Titanic banana. No Titanic to już w ogóle by było chore. Oczywiście by kosztował też chore pieniądze, bo 250 dolarów to na pewno.
Ale jeżeli chodzi o tego banana, zobaczcie, w sumie to tutaj mamy banana, mogę sobie stanąć, o patrzcie, obok tego banana i uznać, że to mój huge, co nie? Także siema, huge banana. <laughs> Nie no, widzowie, w każdym razie będzie coś takiego najpewniej. Macie świeże info jak zawsze u mnie na kanale, więc zostawcie łapkę w górę, subika zostawcie, widzowie, już prawie mamy 100 tysięcy, także to musicie koniecznie zostawić. Ja tutaj z moim bananem pogadam, no i może się ugadamy, że go kupię za darmo, co wy na to? Wydaje mi się, że to spoko cena.